Na ulice miasta wyjechały dziś pługopiaskarki. Te wyjazdy być może już wkrótce staną się codziennością. Według synoptyków śnieg ma zacząć padać w naszym regionie już od środy.
Śnieg zaczyna prószyć wcześniej. Wyjechaliśmy w nocy, został posypany głównie dzielnica Jagniątków. No, o godzinie 6 rano zaczął być sypana dzielnica Sobieszów. Wyjechały 3 samochody. Niemniej jednak pełnimy dyżury całodobowe, jest pełna obsada, także w każdej chwili jesteśmy gotowi do wyjazdu.
Niskie temperatury i śliskie drogi powinny być ostrzeżeniem dla kierowców. W takich warunkach nie trudno o kolizję lub wypadek. Dziś nad ranem do podobnego zdarzenia doszło w Cieplicach. Jednak powodem najprawdopodobniej nie były warunki atmosferyczne. Na przejściu dla pieszych przy ulicy Rataja na wysokości osiedla Orle kierowca Volkswagena Golfa potrącił starszą kobietę.
Została przewieziona do szpitala. Okazało się, że odniosła obrażenia powyżej dni 7. Kierowca trzeźwy, obecnie policja wyjaśnia przyczyny i okoliczności tego zdarzenia. Apelujemy do wszystkich uczestników ruchu drogowego, w szczególności do kierowców, o zachowanie szczególnej ostrożności na drodze. Kierowcy noga z gazu. Na jezdni, na drogach jest bardzo ślisko, rano są przymrozki, w związku z powyższym dostosujmy prędkość do warunków panujących na jezdni. Zadbajmy o bezpieczeństwo swoje i innych uczestników ruchu drogowego.
Za spowodowanie wypadku kierowcy Volkswagena może grozić nawet do 3 lat pozbawienia wolności.